Cześć, kolejne zadanie z wyrażeń algebraicznych. Mamy do policzenia dziedzinę ułamka algebraicznego x kwadrat plus pięć przez x do trzeciej minus dziewięć x kwadrat plus dziewięć minus dziewięć, plus x minus dziewięć. <clears throat> Oczywiście, żeby wyznaczyć dziedzinę, to mianownik nie może być zerem. W mianowniku jest oczywiście x do trzeciej minus, tak, to jest nasz mianownik tutaj na dole. Czyli możemy napisać, że x do potęgi trzeciej minus dziewięć x kwadrat plus dziewięć, eh, sorry, plus x minus dziewięć nie może być zerem. To jest oczywiście wielomian, ponieważ tu jest jeden minus dziewięć, jeden minus dziewięć, to możemy go sobie spokojnie pogrupować i w jaki sposób to się robi. Z pierwszych dwóch wyrażeń możemy wyciągnąć oczywiście x kwadrat, więc jak z x do trzeciej wyciągniemy x kwadrat, to zostanie x, a z minus dziewięć x kwadrat, jak wyciągniemy x kwadrat, zostanie minus dziewięć. Teraz mamy plus i teraz wyciągamy no, z, z drugich x minus dziewięć, wyciągniemy po prostu jedynkę przed i też zostanie x minus dziewięć, bo zauważcie, jeden razy x to jest x, jeden razy minus dziewięć to jest dziewięć, tak? No i to nie może być zerem. I właśnie w ten sposób chcieliśmy zrobić tak, żeby w jednym nawiasie i w drugim nawiasie było dokładnie to samo, ponieważ teraz to wyciągamy, co jest w nawiasie przed nawias, więc wyciągamy x minus dziewięć, a mm, jakiś kolorek, no niech będzie. A to, co stało przed nawiasem, czyli ten x kwadrat i ta plus jedynka, tak? Oczywiście ląduje w drugim nawiasie. I to ma być różne od zera. No i ponieważ znowu tu jest mnożenie, to albo x minus dziewięć nie może być zerem, lub x kwadrat plus jeden nie może być zerem. Tu sobie oczywiście dodamy dziewiątkę, czyli x nie może być dziewiątką. I tu mamy pierwsze rozwiązanie. Natomiast tu odejmiemy jeden, czyli x kwadrat nie może być minus jedynką. No i to jest jak najbardziej prawda, bo coś podniesione do kwadratu nigdy nie będzie minus jedynką, tak? Bo coś podniesione do kwadratu jest liczbą dodatnią, więc tu jest jak najbardziej prawda, więc tutaj z tego wyrażenia jakby nic nie wyrzucamy. Czyli ostatecznie dziedziną naszego równania to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyrzuceniem tej naszej dziewiątki. Bo możemy jeszcze sobie... No dobra, może nie <laughs> będziemy tego sprawdzać. To jest dziewięć do trzeciej minus dziewięć razy dziewięć kwadrat, czyli też minus dziewięć do trzeciej, więc to się wyzeruje. A tu będziemy mieli dziewięć minus dziewięć, też się wyzeruje. Wszystko jak najbardziej pasuje. I tyle. Pytania w komentarzach, podoba się łapka w górę, a ja zmykam do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.